Cześć, z tej strony Klockowy Jedi. To już trzeci odcinek z serii Zgadnij Kto to. Dzisiaj Brickfan, w zasadzie w poprzednim odcinku Brickfan nominował doktora Klocka, także jest i on dzisiaj z nami.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony Doktor Klocek, a ja was zapraszam na trzeci już odcinek z Zgadnij Kto to z Klockowym Jediem. Serdecznie zapraszam.
A więc przechodzimy do rundy pierwszej. A więc wybraliśmy sobie postać z doktorem Klockiem, także jako że jesteś gościem doktor Klocek, to proszę cię zacznij. Pierwsze pytanie zadaj.
Jasne. Moje pierwsze pytanie to jest, czy twoja postać jest mężczyzną?
Tak, moja postać jest mężczyzną.
Okej, ja sobie skreślę wszystkie damskie postacie, które nie są mężczyznami bądź chłopcami, więc ty już przygotuj sobie pytanie i widzimy się za chwilkę.
Bo już mam pytanie, więc mogę już pytać.
Chciałem jeszcze zapytać, czy pan Kaktus to jest dziewczyna, czy chłopak, bo nie widzę linki, więc nie umiem powiedzieć, czy to jest pan, czy pani Kaktus, nie?
Wydaje mi się, że to jest pan kaktus.
A, to nie, to zadawaj.
Dobra, to ja się ciebie zapytam, czy twoja postać posiada coś czerwonego?
Nie, nic.
Czy nic nie ma czerwonego? Okej, to tego pana Klocka skreślam, panią Klocek skreślam, rakietę skreślam, tego skreślam, a ten pan policjant to ma tam czerwony na tej kartce jest, więc jego też skreślam, co nie?
Tak. Możesz skreślić co?
I ten ma, okej, dobra, ja już mam. Więc teraz możesz ty zadać kolejne pytanie.
No. Moje pytanie to jest, czy twoja postać ma na sobie coś nie...
Czy ma coś niebieskiego, tak?
Mhm.
Posiada coś niebieskiego. W sensie, że na tej postaci znajdziemy jakiś element niebieski.
No to ja sobie Okej, to ja skreślam sobie kaktusa, skreślam sobie smoka,
Mhm.
skreślam sobie pająka, skreślam sobie tego solenizanta takiego małego skreślam, czy nie, bo nie widzę, czy on ma coś niebieskiego.
Który? Ten mały solenizant z tym balonikiem to nic nie ma niebieskiego. Solenizantka ma coś niebieskiego, ma te pudło niebieskie, a ten chyba solenizant, ja go skreśliłem, ale tak średnio widzę, wydaje się, że nic nie ma niebieskiego.
Mhm. A ten pan z koniem chyba ma, chyba bluzka, ale nie widzę.
Ma, przecież koszulkę ma, no koszulkę ma. Tak samo jak ryba ma koszulkę. Znaczy Boże, ten pani z rybną ma koszulkę. Ma, dobra, rybę ma i tyle. No, a mogę już się pytać ciebie, czy jeszcze nie?
Możesz, spokojnie.
To ja się ciebie zapytam o to, czy twoja postać ma jakiś duży element. Duży element to mam na myśli te cztery postacie, jakie są. Gościu z tortem, kaktus, stokrotka i ten koń. To jest duży element. Mam na myśli. Ma?
Moja postać nie ma żadnego dużego elementu.
Okej, to już wykreślam sobie te, które mają duży.
I chciałem cię tak na szybko spytać, czy ten taki klaun ma coś niebieskiego, bo właśnie niezbyt widzę.
No ma kapelusz. Kapelusz ma połowę niebieski.
Dobra, spoko.
No, a teraz ty się możesz pytać.
Okej. To moje pytanie brzmi, czy twoja postać jest dorosła, czy jest dzieckiem?
Kurczę. Wydaje mi się, że jest dorosła, ale pewny nie jestem. No raczej dorosła. Już tak średnio widzę.
Okej.
Ale dziecko to kogo masz na myśli? To masz te dwie z prezentem, tak? Bo nie wiem, czy to jest jeszcze jakieś dziecko. Jest to jeszcze jakieś dziecko?
No tylko o to mi chodzi, o te dwie.
No, to nie, to nie. Moja postać nie jest dzieckiem. A więc ja się ciebie teraz zapytam o to, czy u twojej postaci dominuje głównie kolor czarny?
Nie, nie dominuje kolor czarny, nawet nie ma krzty czarnego.
Okej. To teraz ty się możesz zapytać.
Teraz ja się zapytam, czy twoja postać to rakieta?
Nie, moją postacią nie była rakieta.
Okej, ja sobie ją skreślę.
Dobra, spoczko. To teraz ja się ciebie zapytam o to, czy u twojej postaci jest jakiś błękit. W sensie błękit, mam na myśli, że na przykład u tej dziewczynki z prezentem jest błękit, albo ten ostatnia figurka też jest prawie cała błękitna. To czy u twojej jest błękit?
Mhm. Tak, tak jest.
Okej.
Znaczy chodzi ci o taki błękit, jak na przykład ma ta ostatnia figurka, ten rajdowiec.
No albo ta dziewczynka z tym prezentem, bo też na prezencie jest taki błękitny.
Ten, ten sport.
Dobra, to teraz ty.
Mm. Czy twoja postać ma na sobie coś czarnego?
Czarnego? Nie ma nic czarnego moja postać.
Okej.
Dobra, ja strzelam już.
Ja już strzelam. No.
Teraz ty zadaj.
Ja już strzelam. I czy twoją postacią jest ten hipopotam ostatni? Nie?
Nie jest.
Okej, czyli wykreślam sobie go z listy. No i teraz ty możesz strzelać.
Chodzi ci o tego jednorożca z...
No, no tak.
Nie.
Znaczy nie wiem, kto to, no tego ostatniego mi chodziło w każdym razie. Dobra, teraz ty możesz.
Czy twoja postać to czerwony klocek?
Nie, moją postacią nie był czerwony kloc.
O, to też go sobie skreślam.
Dobra.
Już mi zostały trzy figurki. Cztery.
No, ale czy twoją postacią jest dziewczynka z prezentem?
Tak.
No, jedna figurka mi została, a więc punkt z pierwszej rundy leci do mnie, a teraz przechodzimy już do rundy drugiej. A więc wybraliśmy już sobie figurki do rundy drugiej i jako że doktor Klocek zaczynał pierwszą rundę, to teraz ja zaczynam. I tak, ja się ciebie zapytam.
Bądź śmiało.
Dobrze, dobrze, doktorze. Ja się ciebie zapytam o to, czy twoja postać jest mężczyzną.
Tak.
Okej, czyli ten pani Klocek skreślamy. A ta pierwsza postać to jest mężczyzna, czy kto?
Tak, to jest mąż.
Okej. A smok to jest kobieta, co nie?
Przynajmniej tak wnioskuję po jego włosach.
No, a smok to jest kobieta, czy mężczyzna?
Proszę. Mi się wydaje, że to jest mężczyzna.
Okej, czyli kobieta to jest ta pani Klocek.
Ale mogę się...
Dobra, czekaj. Kobieta to jest pani Klocek, dziewczynka z prezentem, chyba ten kot to jest też kobieta. No i co, tyle? Chyba tyle. A kaktus to jest pan, co nie?
Jeszcze to pani Kwiatek. Jeszcze kwiatek.
Aha, dobra, no tak. Dobra, to teraz ty już się możesz pytać.
To ja mam do ciebie pytanie. Czy twoja postać ma na sobie coś niebieskiego?
W sensie, czy ma coś niebieskiego?
Czy ma coś niebieskiego, na przykład rączkę, tułów, czy nogi, cokolwiek?
No ale każdy niebieski liczymy, co nie?
Ale...
Ciemny, jasny, nie wiem, jakie jeszcze są tutaj. Ta ryba na przykład, ten pan. Ci...
Taki każdy drobny element, który byłby niebieski.
Dobra, to ma niebieski element. Moja postać.
Ma niebieski, czyli ja sobie muszę skreślić kwiatek. Muszę skreślić sobie kaktusa, pająka
No. A pająk to jest pani, czy ten?
i smoka. I smoka muszę skreślić jeszcze.
No. A pająk to jest pani, co nie?
Kto?
Pająk to jest pani, czy...
Nie wiem, ja go brałem jako pana, ale mogłem się mylić.
A mi się wydaje, że ona jest też pani. Więc chyba to jest pani, mi się wydaje.
Ej, a policjant? Ej, policjant ma na sobie coś niebieskiego?
Policjant?
Czy ma coś niebieskiego?
Na sobie nic nie ma niebieskiego.
Mhm, policjant. Nie ma niebieskiego.
Tylko ma ten element taki.
Okej, to ja skreślam. A, dobra, to ja skreślam kwiatka, kaktusa i pająka. I solenizanta tego małego.
No, solenizanta tak.
I to będzie i smoka.
No i tyle.
I to będzie tyle.
Okej, to ja się ciebie zapytam o to. To podobne pytanie muszę sformułować. Czy twoja postać ma duży element? Ma duży czy nie?
Czy moja postać ma duży element?
W sensie duży to jest ten klocek, smok na przykład.
Nie wiem, czy... Jakie postacie liczysz z dużym elementem, bo ja niezbyt wiem, czy moją postać można...
Ten, ja z tych, które mi zostało, to tak, liczę czerwonego klocka, smoka, pana z tortem, kaktusa, kowboja i rakietę.
Duży element. To tak, moja postać ma duży element.
Okej. Już tutaj. Ja... Jezu, Montbrick do mnie dzwonił. Dobra, mamy krótkie cięcie, bo Montbrick przeszkodził w nagrywaniu, bo zadzwonił do nas, ale to już nieważne. Więc ja wykreślam wszystkie postacie, które nie mają dużego elementu. A jeszcze liczę tego, pana rajdowca jako duży element. Nie wiem, czy mówiłem.
Nie, nie mówiłeś, ale ja bym też go zaliczył właśnie jako duży.
No, a nie zauważyłem go, ale on ma duży element. Dobra. A jeszcze klaun nie ma, dobra.
No.
To możesz się już pytać ty.
Teraz ja zastosuję kontrę. Czy twoja postać ma duży...
Czy ma duży element?
Czy ma duży element?
Okej. Czyli liczysz tych samych co ja pewnie, co nie?
Mhm, tak, dosłownie tych samych.
No to nie, moja postać nie ma dużego elementu.
Okej, czyli wykreślam sobie klaun, wykreślam sobie... Nie, czekaj, nie ma dużego elementu.
Nie, klaun nie ma chyba dużego elementu. Bo klaun ma tylko te pieski.
Czyli go sobie wykreślam.
Nie, moja postać nie ma dużego elementu, ja ci mówiłem przecież. Więc klaun zostaje, bo on ma małe.
A, o, to w takim razie... Okej, przepraszam, moja pomyłka. W takim razie wykreślam sobie rajdowca i wykreślam sobie pana z koniem oraz oba briki.
Okej. Mogę się ciebie pytać?
Jasne.
Dobra, to ja się ciebie zapytam o to, czy u twojej postaci towarzyszy jakiś element czerwony. Towarzyszy czy nie? Element czerwony. Może być to cokolwiek.
Element czerwony.
Tak, może być to cokolwiek.
Cokolwiek. Jasne, jest u mojej postaci element czerwony.
Okej. Więc ja tu liczę element czerwony, że to jest na przykład, nie wiem, klocek, ten smok albo rakieta z tym czubkiem takim czerwonym. Dobra, możesz się teraz ty pytać.
No tak, ja też to piszę właśnie.
Dobra, teraz ty możesz się pytać.
Czy twoja postać jest... Czy twoja postać jest klaunem?
Tak, clown. Wygrałeś tą rundę. Ale więc, a ty kogo miałeś?
Jest. Ja miałem pana rakietę.
A, no trzy mi zostały, a więc...
Dosłownie obok.
No, dosłownie obok. A więc doktor Klocek wygrywa drugą rundę, a teraz lecimy do rundy trzeciej.
Śmiesznie.
A więc zaczynamy rundę trzecią. Wyświetlają nam się postacie, które wybraliśmy z doktorem Klockiem. A więc doktor Klocek, zaczynaj. Pytaj pierwszy.
Moje pierwsze pytanko jest takie, czy twoja postać ma na sobie coś niebieskiego?
Niebieskiego ma coś niebieskiego moja postać na sobie. To prawie każdy ma.
Okej, czyli skreślam sobie smoka, skreślam sobie
To prawie każdy ma coś niebieskiego. Kaktusa.
pająka, kaktusa, kwiatka oraz solenizanta.
Kaktusa. I tyle chyba. O, aż tego szczura pierwszego. Nie, a nie, Solenizant nic nie ma. Jeszcze ten. Jeszcze tego szczura może skreślić, bo on też nie ma nic niebieskiego.
No. To jest pan czy pani?
Dobra, teraz ja mogę się pytać?
Bo ja nie...
A nie wiem, tak szczerze, ten szczur to jest pan czy pani. Chyba pan.
Wiesz co, ja bym to zaliczył jako pana może. O.
Dobra, to pan szczur niech będzie, ale dobra. Teraz ja się ciebie pytam o to, czy twoja postać ma element czarny?
Czy moja postać ma element czarny? Nie, nie ma.
Okej. Powiem ci, że jako czarny liczę tego pająka, tego, no, policjanta, tą kot, panią kot, też liczę tego smoka, bo ma czarne rogi i czarne ręce.
Mhm.
Też dużo osób ma czarne ręce.
Nie wiem, czy on nie ma szarych, ale no.
Nie no, czarne, ale ma rogi czarne.
Mhm.
Pana z tortem też liczę. I ten gościu z rakietą ma czarne okulary. To też skreślam. No chyba nikt już nie ma nic czarnego. Chociaż ten ma, Solinzan ma czarne spodnie chyba, co nie?
Wiesz co? Sam nie wiem. Ja gumuję sobie solenizanta, bo wcześniej
Ale wydaje mi się, że... No, ma czarne spodnie. Ma czarne spodnie, mi się wydaje. Dobra. Teraz możesz ty pytać.
nie wiem. Moje pytanie brzmi, czy twoja postać to mężczyzna, czy kobieta?
Kurczę, no. Tak ciężko stwierdzić, jak tak patrzę. Ale wydaje mi się, że chyba... No nie, no mówiliśmy chyba, że to jest mężczyzna, więc to jest mężczyzna. Moja postać. Dobra.
Okej. To teraz ty zadawaj pytanie.
Okej, to ja się ciebie zapytam o to, czy twoja postać, no klasyczne pytanie, czy ma duży element i tego, wiesz, które już liczymy zresztą, duży element, czy ma?
Mhm.
Ma duży?
Nie, nie ma.
Nie ma, okej. To skreślam te, które mają duży element. Okej. Dobra, możesz się już pytać.
Ja chciałbym się spytać, czy twoja postać to ten pan mysz, czy jakby to nazwać?
Pan Mysz? Nie, to nie był pan Mysz.
Mhm.
Nie, to nie jest pan Mysz.
Znaczy ta pierwsza minifigurka taka.
No wiem, o którą ci chodzi. To nie była moja postać, pan Mysz.
Okej.
Teraz ja mogę się ciebie zapytać?
Mhm.
Okej. To ja się ciebie zapytam, czy... Czy twoja postać trzyma... Albo nie, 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 nie. Bo będzie troszkę... Kurczę, nie mam pomysłu na pytanie, ale... Okej, czy twoja postać... Czy u twojej postaci jest... Czy elementy, które są dołączone do twojej postaci, które trzyma w ręku, to ile ma... Czy ma jeden element w ręce twoja postać?
Tak.
Ma jeden?
Mhm.
Dobra, to teraz ty możesz się pytać. O, Jezu, mi trochę jeszcze zostało.
Ja chciałem się zapytać, czy twoja postać ma na sobie jakieś duże elementy?
Duże elementy.
Wiesz co?
No wiem, o co chodzi, ale nie ma dużych elementów.
Okej, to ja skreślam sobie tego pana z autem, tego z koniem, czy z czym tam, rakiet, pana z tortem,
No.
I dwa briki.
No dobra, mogę się już pytać?
Tak, jasne.
Czy też zapytam, czy twoja postać to szczur? Pierwsza postać.
Tak.
No i wygrałem. Udało się w końcu po dwóch nieudanych meczach z Brickfanem oraz z Montbrickiem. Wygrywam w końcu w Zgadnij Kto to. A teraz przechodzimy już do podsumowania. A więc udało mi się wygrać pierwszy raz Zgadnij Kto to tym razem z doktorem Klockiem, ale doktor Klocek, bardzo dziękuję Ci za udział. Mam nadzieję, że się podobało. I teraz chciałbym nominować pewną osobę, żeby rzucić wyzwanie i Zgadnij Kto to, a mianowicie jest to Iglasty Lego, także zapraszam do Zgadnij Kto to, a my widzimy się już w kolejnych odcinkach.
Jasne.
Cześć!